Zima to trudny czas dla kierowców. Aura w tym okresie powoduje poważne utrudnienia komunikacyjne. Drogi są zaśnieżone, oblodzone i niebezpieczne. Jak w tym roku będzie wyglądało zabezpieczenie dróg na terenie miasta i gminy Sędziszów Małopolski przed tymi utrudnieniami? Zima to czas, w którym zarządcy dróg oraz służby drogowe stają przed szczególnym wyzwaniem zapewnienia bezpieczeństwa na drogach. Odśnieżanie oraz usuwanie śliskości zimowej to ich kluczowe zadanie w tym okresie. Organizacja pracy podczas tak zwanej akcji Zima opiera się na ściśle określonych standardach, które wyznaczają priorytety działań oraz czas reakcji.
Jeżeli chodzi o utrzymanie, utrzymanie zimowe dróg na terenie gminy Sędziszów Małopolski, należałoby powiedzieć, czy właściwie podzielić kategorie dróg. I tak jest, mamy odcinek autostrady i drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery i za to odpowiada Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, rejon dróg w Dębicy. Następnie mamy drogę, drogę wojewódzką, czyli drogę numer dziewięć osiem siedem, dziewięć osiem jeden relacji Sędziszów Małopolski Kolbuszowa i za to odpowiada Podkarpacki Zarząd Dróg Wojewódzkich z siedzibą w Rzeszowie. Kolejną kategorią jest, są drogi powiatowe, między innymi ta główna droga przebiegająca przez miasto, czyli Jana Pawła, yy, ulica Grunwaldzka, Piłsudskiego i ulica Witosa. Yy, I za to odpowiada Starostwo Powiatowe w Ropczycach. Natomiast jeżeli chodzi o drogi gminne, to my odpowiadamy za wszystkie pozostałe niewymienione, czyli taki podział na dawny, dawny Sędziszów w granicach, nazwijmy to starych granic administracyjnych. Poza tym mamy jeszcze osiedla, które podochodziły po, po przyłączeniu, czyli osiedle Wolica Piaskowa, ulica Ługowa, Borek Wielki i yy, Sędzi, Kawęczyn Sędziszowski.
Wszelkie problemy związane z akcją Zima mieszkańcy powinni zgłaszać bezpośrednio zarządcom dróg.
W przypadku dróg gminnych jest to, odpowiada referat drogownictwa i inwestycji i bezpośrednio tam do osób odpowiedzialnych. Telefony oczywiście są podane na naszej stronie internetowej Urzędu Miejskiego i w zależności od zarządców, tak jak wspomniałem, drogi gminne, odpowiednio do Starostwa Powiatowego drogi powiatowe i do Podkarpackiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, jeżeli chodzi o drogi wojewódzkie.
Numery kontaktowe do referatu inwestycji drogownictwa w Urzędzie Miejskim w Sędziszowie Małopolskim, odpowiedzialnego za zimowe utrzymanie dróg i ulic lokalnych na terenie miasta i gminy, to siedemnaście siedemset czterdzieści pięć trzydzieści sześć trzydzieści trzy i sześćset sześćdziesiąt siedem siedemset osiemdziesiąt osiem dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Więcej szczegółowych informacji, a także numery telefonów do firm świadczących usługi na poszczególnych terenach znaleźć można na stronie internetowej Urzędu Miejskiego.